W dzisiejszych wieściach relacja z Nocy Bardów, konferencja ginekologiczna, starogardzka sesja. W piątek 23 listopada odbyła się jedna z najbardziej prestiżowych i ciekawych imprez kulturalnych na Kociewiu – Noc Bardów imienia Ryszarda Rebelki. Impreza ma charakter otwartego konkursu na interpretację utworów z gatunku poezji śpiewanej. Pomysłodawcą Nocy Bardów był Ryszard Rebelka, poeta, malarz, wielki miłośnik swojej małej ojczyzny. W tym roku w części konkursowej wystąpili m.in.
Rzeką nocy z tobą płynę do...
Justyna Czarnota, Łukasz Ewert,
Co się stało z naszą klasą?
Anna Szmaglińska,
Pyta Adam w Tel Awiwie. Ciężko sprostać takim czasom i w ogóle żyć uczciwie. Coś
Anna Szatybełko,
On tak ładnie kradnie, co się da. Te brylanty, fanty, futra lwa. Gdy ktoś coś przeciwko niemu ma, to nie ja, to nie ja.
Rafał Żywiecki,
Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten.
Takie oczy zielone, zielone jak letni wiatr zaczarowanych lasów.
Maria Machlik. Gwiazdą wieczoru była Magda Umer, która zaśpiewała starogardzkiej publiczności utwory ze swojej najnowszej płyty Noce i sny.
Jak zatrzymać ten zegar w pół kroku, co mu jest cichym świerszcz sekundnikiem? Jak zatrzymać ten pośpiech obłoków i ten wyraz twych oczu, nim zniknie? Jak? Jak?
Zwyciężczynią 20. Nocy Bardów została Anna Szatybełko.
Brałaś udział wcześniej w kilku programach, powiedzmy to, jak one wpłynęły na twoją karierę i na to, gdzie jesteś dzisiaj?
Myślę, że wszystkie programy, które są, jak się mówi, komercyjne, na pewno dały mi taki duży pogląd na to środowisko artystyczne, jak to wszystko wygląda od kuchni. Dały mi też dużo dystansu do tego, do siebie, do swojej muzyki, do publiczności. Zaczęłam może bardziej też szanować tego widza, bo jednak dla mnie indywidualny odbiorca zawsze był i dalej jest tym najcenniejszym odbiorcą. Teraz bardziej chciałabym się skupić na autorskim projekcie, poszukuję muzyków do swojego projektu, sama piszę teksty, bo też jest to dla mnie ważne, żeby śpiewać to, co tak naprawdę mi w duszy gra, a nie być tylko odtwórcą. Także nad tym aktualnie pracuję i mam nadzieję, że znajdę fajnych muzyków, którzy będą chcieli ze mną ten projekt współtworzyć.
I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Ej, daj mi Boże, broń Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa, póki życie trwa.
W piątek 23 listopada odbyła się w Starogardzie Gdańskim ginekologiczna konferencja naukowo-szkoleniowa.
Panie doktorze, to jest już kolejna z cyklu konferencja.
W oparciu o Kociewskie Centrum Zdrowia i Oddział Położniczy-Ginekologiczny jest to już trzecia konferencja tego typu poświęcona wymianie aktualnych informacji, wiadomości na temat położnictwa i ginekologii.
Wśród tematów konferencji znalazły się tak ważne i istotne kwestie jak hormonalne leczenie menopauzy, ciąża i mięśniaki macicy czy rak szyjki macicy. Profesora Krzysztofa Prajsa zapytaliśmy o zagadnienie związane z rakiem szyjki macicy i kwestię ciąż wielopłodowych.
Jeśli chodzi o rak szyjki, to jest to powszechnie znana sytuacja, w której kobiety nie zgłaszają się na badania cytologiczne. Te badania są kluczowe w wykrywaniu grupy podwyższonego ryzyka, w wykrywaniu spraw nowotworowych i są to badania, które dają szansę w przypadku stwierdzenia choroby nowotworowej na pełne wyleczenie, pod warunkiem, że będzie to na czas uchwycone. Niestety wiele kobiet igra z życiem, nie zgłaszając się na to bardzo proste i bezbolesne badanie. Tak, ciąże wielopłodowe nabierają rozpędu tutaj w sensie liczby. Jest ich coraz więcej i nie są to ciąże tylko bliźniacze, ale i trojacze i wykracza to poza zwykłą statystykę.
W środę 28 listopada odbyła się sesja Rady Miasta Starogard Gdański. Podczas sesji podjęto uchwałę w sprawie wyznaczenia dodatkowych przedstawicieli Gminy Miejskiej Starogard Gdański do Zgromadzenia Związku Gmin Wieżyca. Zostali nimi obecny wiceprezydent miasta Henryk Wojciechowski oraz radny Zbigniew Kotlewski. Rada Miasta wyznaczyła również dodatkowych przedstawicieli Gminy Miejskiej Starogard Gdański do Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Zostali nimi radna Danuta Kozikowska oraz radny Rafał Neumann. Kwestia Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego budzi duże kontrowersje, gdyż nie ma wśród radnych zgodności co do sposobu i zasad jej funkcjonowania.